Firma Biamp ma w swojej ofercie bardzo ciekawy system konferencyjny. Bazuje on na telefonach uczestników, które za pomocą darmowej aplikacji zamieniane są w mikrofony konferencyjne. System potrafi obsługiwać do tysiąca użytkowników. Jedyne, czego potrzebuje, to sprawnie działająca sieć Wi-Fi. System poza e, rozmowami umożliwia również e, przeprowadzanie głosowań, a także wysyłanie wiadomości tekstowych, które moderator może wysłać na monitor przypięty do prezentacji. Cały system opiera się od strony moderacyjnej o interfejs web. Na monitorze możemy wyświetlić tytuł prezentacji, dane prowadzącego, a także wyniki głosowań oraz komentarze tekstowe. W tym roku platforma została rozbudowana i umożliwia w tej chwili spięcie dwóch takich systemów w jeden, w dwóch zdalnych lokacjach i przepuszczenie ruchu przez sieć publiczną. Oczywiście głosowania, które się odbywają po jednej stronie, widoczne są po drugiej, podobnie jak komentarze tekstowe. Sercem systemu jest interfejs Atom, który jest bardzo niewielki, jak widać. Umożliwia podłączenie monitorów, a także sieci. Wypuszcza również dźwięk do systemu nagłośnieniowego sali konferencyjnej. Firma Biamp cały czas rozwija swój sztandarowy produkt, jakim jest platforma Tesira. W tym roku na targach I S E pojawiły się trzy nowości. Pierwszą jest bridge między siecią A V B a Dante, umożliwiającą w architekturze A V B wysłanie trzydziestu dwóch sygnałów do urządzeń, które tego protokołu nie wspierają, natomiast używają Dante. Switch wyposażony jest w pięć portów, z czego cztery są zasilane w standardzie P O E plus. Pojawiły się również nowe kontrolery do systemu Tesira. Mamy dwa modele. Jeden, z, na którym możemy umieścić trzy przyciski i ma również obrotowy encoder. Drugi bez enkodera, na którym możemy wyświetlić maksymalnie dwanaście przycisków. Nowości pojawiły się również w samym software'ze do Tesiry, która w, obecnym, w obecnej wersji posiada scheduler umożliwiający zarządzanie urządzeniami według zaplanowanego kalendarza zdarzeń.